Siemka, siemka. jeden do trzech w playoffach N B A to właściwie wyrok śmierci, bo tylko jedenastu drużynom w całej historii tych rozgrywek udało się odrobić taką stratę. Dzisiaj dwie drużyny próbowały nie dopuścić do takiego wyniku. Zobaczmy, czy im się to udało w dzisiejszych sprintach po parkietach N B A, czyli w czterdzieści osiem sekund o każdym meczu. Świetny mecz numer cztery oglądaliśmy w Filadelfii w serii pomiędzy Toronto Raptors a Philadelphia seventy-sixers. Bardzo wyrównany, bardzo dużo dobrej koszykówki, mądrej w ataku, twardej w obronie. Naprawdę dobrze się to oglądało. Głównym aktorem tego show był znowu Kawhi Leonard, który zaczyna nas już przyzwyczajać do tego, że jest zdecydowanie najlepszym zawodnikiem tej ligi w playoffach N B A w tym roku. Ale dzisiaj dostał w końcu bardzo dużo wsparcia od swoich kolegów z drużyny i to pomimo tego, że Pascal Siakam nie był specjalnie eksploatowany ze względu na kontuzję łydki. Marc Gasol dzisiaj szesnaście punktów i pięć zbiórek, Kyle Lowry czternaście punktów, siedem asyst, sześć zbiórek, Serge Ibaka dwanaście punktów, dziewięć zbiórek i w obronie również, ym, zafunkcjonowali w końcu jak należy. Zatrzymali Tobiasa Harrisa i Joela Embiida na naprawdę kiepskiej skuteczności, całą drużynę Sixers poniżej stu punktów i to Raptors wywożą dzisiaj drugie bardzo cenne zwycięstwo z Filadelfii i wyrównują stan serii na dwa do dwóch. Fantastycznie wyrównaną serię oglądamy pomiędzy Blazers i Nuggets po, y, niesamowitym, epickim trzecim meczu. Również w czwartym meczu oglądaliśmy dużo walki kosz za kosz. Y, nawet jeżeli któraś drużyna miała kilkupunktową serię, y, to druga odpowiadała właściwie natychmiast tym samym. W takim meczu nie można sobie pozwalać na dłuższe przestoje, a to niestety zrobili zawodnicy Portland Trail Blazers, którzy trzecią kwartę przegrali czternaście do dwudziestu siedmiu. Nuggets wyszli na dziesięciopunktowe prowadzenie, którego nie oddali już do samego końca, głównie dzięki celnym trójkom Willa Bartona i zimnej krwi Jamala Murraya. Liderami Nuggets jak zawsze Jamal Murray, który rzucił trzydzieści cztery punkty, Nikola Jokic, który zaliczył czwarte triple-double w tych playoffach, ale też włączył się w końcu Paul Milsap, który zdobył dwadzieścia jeden punktów i dziesięć zbiórek i Nuggets doprowadzają do wyrównania w serii dwa do dwóch. Mam nadzieję, że słabszy mecz Enesa Kantera nie oznacza, że zaczyna przegrywać walkę ze swoją kontuzją. Dzisiaj spod topora będą próbowali uciec Celtics i Rockets, bo jeżeli przy stanie jeden do trzech mieliby wrócić do miast wyżej rozstawionych drużyn, to będzie już im niezmiernie trudno nawiązać walkę w tej serii, więc będzie dzisiaj w nocy na pewno dużo emocji. Oglądajcie, a jutro rano zapraszam na sprinty, w których opowiemy sobie, co się w nich działo. Dzięki za uwagę i do zobaczenia do jutra.